Nienawidzę labubu.
Labubu.
Mamy zamiennik słodki grecki Squishmallow Mystery Squad. Znalazłam to w minimarkecie w hotelu. Ja chcę jakiegokolwiek. Patrzcie, jakie one są słodkie. To są jakieś labubu, kurde, potwory, nie wiadomo.
Labubu.
Abubu.
Ja oczywiście chcę różowego. Z jednej strony chcę, a z drugiej nie, bo on będzie mi kupował je tak długo, aż nie będę miała różowego, więc...
Was at this moment that he knew. He fucked up.
Oboje mamy przeczucie, że może to być pineapple, ten ananas.
Pineapple pen.
Close eyes. Don't look.
I have...
Full of them.
Okej, okej, no.
It's full of the pineapple.
Czuję to! A jaki mięcie! Dobra.
Plastic side eye.
Martwię się.
Plastic side eye.
To, o Boże, to jest jakaś kulka, która ma długie
Good morning, pineapple.
nogi. Teraz mam przeczucie, że to może być jakieś pomarańczowe, zielone. How is your reaction? Ej. You're here?
Ale czekaj, jest za tobą.
I come. Wait.
Jak? Ej, powiedziałam też to na filmiku, że mamy... Ich jest milion. Jak coś, to ta kolekcja ma oboje. Czuliśmy, że to będzie pineapple. Ej, słodziu... Boże, jakie one są słodziutkie. Seria będzie kontynuowana, bo czekamy na różowy.
Dobrze.